Cześć, tutaj Łukasz. Obiecałem wam kiedyś, że jak wbijecie, moi drodzy, ileś tam miliardów łapek pod filmem, to nagram wafelki na modyfikacji Hearts of Poland. No i zapraszam serdecznie na ten epizod. A na eneba.com 3% taniej, moi drodzy, z kodem KRL. Pamiętajcie, warto sobie coś kupić taniego. Pozdro. No i oczywiście to drzewko to już parę razy widzieliście, ale tym razem pójdziemy do, moi drodzy, wafelków. Chcecie więcej i częściej hoja na kanale? No to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, wiesz o co chodzi, byku. Mamy to, wszystko się zmienia. Janusz Radziwiłł będzie prowadził nasze wafelki, moi drodzy, do boju. Teraz które drzewko wybrać? Albo z wąsatym, co doprowadzi i tak nas do wojny przeciwko wąsatemu, albo przeciwko wąsatemu. Muszę zadecydować. Dobra, zadecydowałem, że pójdę bez Adiego. No i po prostu robimy sobie jak najszybciej, moi drodzy, te drzewko, żeby dojść do Wargoli i znowu zjednoczyć Polskę, ale to sobie raczej wytnę, no bo nie ma sensu w sumie pokazywać kolejnego 50. podboju Polski, nie? Zimna, ciemna noc, okej. Jest zdrada Berlina i później jest podbicie, moi drodzy, Polski. Co dziwne, zdrada Berlina dodała mi stabilizację dla moich dywizji. Ciekawe. Dobra, byczki, dostaniemy zaraz cele na całą Polskę i będzie szybkie zjednoczenie wafelków, nie? Wiecie, o co chodzi. Niestety na YouTubku muszę używać cenzury na ich flagę. No ale chyba się domyślacie, jak wygląda. Wygląda jakby wam to powiedzieć, jakby byli elektrykami, o to mi chodzi. Dobra, moi drodzy, zrobiliśmy cel, mamy cel na całą Polskę, ale mamy tutaj duch narodowy minus 2000 populacji miesięcznej. To chyba raczej tego nie zrobię jednak. Dobra, zaczniemy od tych panów, moi drodzy. No, trzeba powoli ratować, że tak powiem, polski naród. Mam nadzieję, że moi reprezentanci tutaj lepiej zagrają niż polska reprezentacja podczas meczu ze Słowacją. Okej, teraz oni mnie starają się okrążyć, ale to tak naprawdę ja okrążę ich teraz, nie? Zobaczcie. Ty, a to oni jednak mnie okrążyli. Zostałem okrążony i zniszczony zaraz zostanę. Nie no, nie wierzę w to. Okrążyli mnie i mnie zniszczyli. Dobra, staram się po prostu utrzymać jakkolwiek na linii frontu. Po prostu Płock mnie zniszczył w choju. To jest niemożliwe. Płock mnie zniszczył w Hearts of Iron. Dobra, moi drodzy, podejście numer 2. Tym razem sobie zaczniemy po prostu od Gdańska, ponieważ no sami widzieliście, co się stało w Płocku, tak? Więc po prostu zaatakujemy Gdańsk, który ma dwie dywizje i go tutaj wymęczymy. Dobra, Gdańsk już. Okej, mamy, moi drodzy, Gdańsk. Dobra, przyszedł do nas. Na szczęście to jest nasz core, więc teraz możemy zrobić drugie podejście do, moi drodzy, Płocka. Wow, mamy nawet fabryki. Ale fajnie. Mamy to, moi drodzy. Zapiszę sobie grę lepiej przed Płockiem. Zobaczymy jak, moi drodzy, o Boże, co się dzieje? Czemu ten Płock jest taki agresywny? Czemu ten Płock jest takim szefem totalnym? Oni mi instant wypowiadają wojnę i mnie niszczą. Jezus, ale ten Płock jest mocny. Ty, tu jest wejście od Płocka otwarte. Czekajcie, spróbuję to zablokować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, no musimy stać cały czas. Boże, Płock jest jakiś odpalony totalnie. Dobra, no mam nadzieję, że Płock się już jakkolwiek wypalił. Spróbujemy ruszyć z ofensywą na północy. Są dywizje już bez organizacji kompletnie. Jezus, ile oni mają tutaj dywizji na wsparcie. Boże, kochany. Kiedyś się przebijemy, wierzę mocno, nie? Czas uruchomić plan Achtung Poland. Czyli atak przez rzekę na force ataków, dwie dywizje, żeby okrążyć trzy, bo coś czuję, że inaczej sobie tutaj nie poradzimy. Mam tylko nadzieję, że go nie wesprą w żadnej chwili. Te dziady chcą ich wesprzeć, to zrobimy kontrę. Jezus, jak to jest możliwe, że oni się stąd wycofają, a tutaj nie będzie ich? Ja Nie, zaraz tutaj ze śmiechu. Musicie ich tu pusznąć. Ja się za bardzo starałem, żeby to przebić. Jest! Dobrze, moi drodzy, ofensywa w Płocku powoli zaczyna coraz lepiej nam wychodzić. Dobra, mamy. Mamy Płock okrążony, nareszcie. Dobra, panowie, wejdźcie. Jest! Płock jest nasz. Dobrze, moi drodzy, teraz czas na tych panów. Spróbujemy się przebić tutaj, bo tu jest jedna prowincja i powinniśmy wtedy okrążyć tę dywizję. No z artylerią to idzie o wiele lepiej, jejku, naprawdę. Świetnie. Boże, w Warszawie stoi 22 dywizje stoją, nie? Ja pierdzielę, nie? Dobra, moi drodzy, czas zniszczyć Dmowskiego i całą ideę słowianizmu na południu. Dobra, to widzę, będzie przejażdżka po parku jednak. Świetnie, dzień dobry. Teraz szybki Kraków, później szybka Warszawa. Ty, ja na Kraków nie mam celu. Ja mam na wszystko cel prócz Krakowa. To pierw Warszawę zrobimy teraz. Dobra, na szczęście Warszawa mnie zaatakowała, więc mogę jej oddać kontratakiem. Dobrze, jest świetnie. Jeszcze Polacy mają karę in multiple combat. Super, robimy to. No i mamy Warszawę, dzień dobry. No i nareszcie mamy jakiś manpower, Boże. 131 tysięcy broni, chłopie. Dobra, następny cel, moi drodzy. Polish People Crusade, jakkolwiek się to nazywa. Dobra, moi drodzy, jest cel na Kraków. Mam nadzieję, że moje dywizje sobie poradzą tutaj z Krakowem. Dobra, no i tutaj też trzeba sobie podbić. Świetnie, dzień dobry. Kraków jest nasz oczywiście. Dobra, tutaj też podbite małe państwo. Boże, ile ja broni dostaję. Jestem w szoku. Dobrze, teraz ruszymy na tych białoruskich, nie? Żeby oni się nie połączyli, moi drodzy, z ZSRR. Mamy 16 dywizji, spróbujemy tutaj zrobić combo. Ty, tu w Suwałkach są wojownicy piekła jeszcze istnieją jakoś. A, to dlatego tak mi dobrze idzie, bo oni jeszcze z wojownikami piekła walczą, okej. Rozumiem, pani Maju, że tak powiem. Boże, zdobądźcie to młodeczno już. No, dzięki... Jezus, mamy to. Dobra, teraz Ukraina. Kurde, jak mi się to uda, to bym fajnie okrążył 7 dywizji. Ukraińcy mają za dużo wojska, moi drodzy. O Boże, jakby mi się tutaj udało chociaż okrążyć. Jest. Boże, a co ja mam takie problemy z Ukrainą? Dobra, ruszać na całym froncie. Ale ich na nich runęliśmy. Kurde, co jest z tymi Ukraińcami, że oni się tak dobrze walczą? Dobra, Ukraińcy zostali okrążeni tutaj. No dobra, lećcie, Andrzeje. Mamy to. I teraz, moi drodzy, ostatnia wojna. Jezus, dlaczego ja mam... Ja pierdzielę i Ruscy mi chcą wojnę wypowiedzieć. No wspaniale wręcz. Mogę się schować u nich? Boże, oni nie chcą Niemcy. Polubcie mnie, proszę cię, Niemcu, polub mnie. Moi drodzy, jednak mogę wskoczyć pod Hiltera, nie? Stoimy razem, że tak powiem. Dobra, trzeba polepszyć werbunek, bo jest tragedia, nie? Co jest kur... Dobra, nie dołączam do osi, nie? Bo to są noby. Oni oddają moje tereny Związkowi Radzieckiemu. Muszę się bronić sam przed Sowietem, nie? Zmieniamy prawo poboru i sramy dwudziestkami po prostu. Jeżeli uda mi się zrobić dwie dywizje tych czołgów, to będzie dobrze, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. One będą miały ogromną organizację, te dywizje. Zobaczymy. Nigdy cię o nic nie proszę, Hearts of Iron. Jest! Jeden Army Officer.
Proszę, daj mi Army Officer eksperta, proszę cię. Daj mi armor, daj mi armor, daj mi armor, błagam. Armor, armor, armor. Kurde, nie dał. A, dobra, tragedia. Będziemy starali się zatrzymać Sowietów. Nie wiem jak, ale postaramy się. No i moi drodzy, zaczynamy pomoc dla Niemca, oczywiście. Próbujemy się... Boże, te dywizje z kolosusami, nie cierpię tego moda. Nie wiem, ile byście musieli zostawić lajków, żebym zagrał ponownie na tym modzie. Chyba nigdy już na nim nie zagram, bo te dywizje z kolosusami i łapiące po prostu zorganizowanie w 10 sekund to jest tragedia, nie? Psycha kwiczy jak wieprz, nie? Siedzi i normalnie kwiczy. Patrz, oni go dalej nie przebili jeszcze. Kurwa, co jest z tym wojskiem? Dobra, dobrze, trzeba po prostu wjechać bardzo głęboko teraz w ruskich. Ojej, nie sądziłem, że Niemcy przyjdą na front mi robić attrition, nie? Myślałem, że przyjdą mi bardziej pomóc. Dobra, prowadzona jest ofensywa normalnie. Teraz staramy się pokazać Ruskom, że jednak damy radę wygrać tę grę. Musieliśmy złapać po prostu lepszy teren. Niestety moje dywizje raczej nie będą chciały mnie wspierać, więc muszę ręcznie sobie poradzić tutaj. O, no i attrition mi robią niemieckie wojska. Niemcy, eine leave this province, bro. Please. Leave this province. Dobra, no tak czy inaczej powinniśmy to na atrycji przebić, nie? Ale no, ty, Deutschmark, ty, gdzie są moje dywizje? Czemu tu nikt nie wspiera? Niemcy przyszli i mi zepsuli całą organizację. O, jest! Rumunia do Axis dołączyła. Jest! Lećcie, żołnierze, kurwa, Isengardu. Lećcie! Mamy to! 2 miliony manpowera, bo jestem na największym poborze, nie? Za niedługo twojego ojca zwerbujemy. Czekam, niech czeka na list. Czaisz, on się broni i atakuje jednocześnie. Gdyby armie radzieckie tak walczyły podczas Barbarossy, to wojna by się skończyła we wrześniu. A to są jednak dywizje piechoty. Dobra, spróbujemy się przebić tak czy inaczej, no. Oczywiście, idzie tutaj ile? O, już idą posiłki. O, nie daliśmy rady jednak. Ależ szkoda. Postanowiłem pomóc Rumunom, gdy u siebie nie mogę praktycznie atakować i postaramy się po prostu przebijać przez rzekę i wszędzie... Oj, nie, lepiej nie. Dobra, no i musimy poczekać teraz na organizację i spróbuję po prostu się przelecieć tędy. Po Czerkaskim i lecimy później do góry już bez opamiętania, jak dzikie lwy, nie? Dobra. Widzę, że tutaj attrition już działa. Wystarczająco dużo Niemców tu przyszło. Szkoda. Nie pozwolę im go wesprzeć, tej dywizji. Boże, proszę cię. Jest! Boże, kochany, mają to. Jezus, jeszcze tutaj mam las. Jako pierwszą prowincję do zajęcia mam las, czaisz? Andrzej, proszę cię, nie rób mi tego. O, już idą posiłki zdradzieckie. Nie ma tak. Czy można wyłączyć posiłki w tej grze? Ja bym z chęcią wyłączył. Zobaczyłem tutaj 3 samotne dywizje. Powinno wejść tutaj. Zaraz zobaczymy. Dobra, zajęłem sobie tą lotnisko. Świetnie. I teraz spróbujemy przebić tą dywizję bez organizacji. Postanowiłem, wiecie co? Tutaj była walka z Rosją. Godzina praktycznie poszła do kosza, nie? Ach, nie ma co gadać. I po prostu teraz postanowiłem z Litwą pogadać. O, Litwa dołączyła do Kominternu. Wspaniała sprawa, tak szczerze. I Litwa kapituluje. Chciałem pomóc Niemcom, ale niestety Niemcy mają na każdej prowincji attrition i gdy tam wchodzę, to się palę jak pochodnia. Więc sami chyba rozumiecie, nie? Wycofaliśmy się dla Niemca, moi drodzy, z frontu. Bo chcemy mu teraz pomóc tylko i wyłącznie siłami pancernymi się przebijać. Dam nawet Niemcowi teren, żeby go bronił.
Upadek Kijowa, nareszcie, nie? Nareszcie. Niemcy zdobyli Kijów, gratuluję. A my staramy się zdobyć tę prowincję. Bez organizacji, przebić się przez rzekę, po prostu jakimś cudem zwyciężyć, nie? Bo my kompletnie nie tracimy organizacji na tym ataku, a Ruscy nie mają już equipmentu, więc powinniśmy ich tutaj zmiażdżyć całkowicie, nie? No nie wierzę, że nie damy rady, no. Jeszcze mamy dominację powietrzną. Ło, Rumuni się przebili przez rzekę piechotą. Boże kochany, wchodzimy teraz. Przecież ruskich bez organizacji to powinniśmy tutaj pociąć, moi drodzy, nie? Dosłownie. Bez rzek, no i jedziemy. Dobra, nareszcie, Boże kochany, nareszcie. Czajcie, że 2 godziny zajęło mi po prostu przebijanie ruskich? I to nie ironicznie 2 godziny, nie? Tylko żeby po prostu dywizje nadążały, to bym po prostu był najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Dobra, świetnie, Boże, Jezus, chociaż kawałek frontu okrążone. Dobra, teraz się mogę puszczać już na jolo, bo Ruscy stracili już tyle milionów w wojnie, że ja nie wierzę, że oni mają equipment, nie? Jest, rozbicie Związku Radzieckiego nadeszło bardzo późno, ale nareszcie. Dobra, no i okej, nasze 4 dywizje pancerne rozjadą już całkowicie Związek Radziecki teraz, nie? Boże, ale im okrążenia robimy. <laughs> Dobra, tu nawet jak mi czołgi okrążą, to powinienem z tego wyjść jakoś, no. Szkoda, że nie mam więcej sił pancernych. Granie bez czołgów w Hoja powinno być nielegalne, po prostu, ale mamy to. Dobra, spróbujemy pojechać po prostu moimi siłami pancernymi na samą północ i okrążyć ich teraz na lewo. Specjalnie mam puszczony plan, żeby Ruscy nie nadążali się wycofywać, nie? Dobra, jedziemy teraz na Rżew, bo to jest ważny punkt zaopatrzeniowy. Kolejne okrążenie, świetnie. Dobra, powiem tak, Ruscy zostali totalnie rozjechani tymi czołgami. Zobaczcie, tutaj ile stoi dywizji, ile dywizji wybiliśmy. 7 milionów ludzi padło i tu jest praktycznie pusty teren, nie? O Boże, czołgi na Moskwę teraz wysyłam, bo to już są puste pola. Nareszcie Ruscy rozbici, nie? Miałem iść przeciwko Niemcom, ale z tego co widzę, to będę ich ratował zaraz. Niemcy raczej sobie nie poradzą, ale tutaj jest piękne rozbicie, nie? Boże, te dywizje jak zostaną wybite, to jest, no, goodbye cellulite, nie? Fall of Moscow, upadek Moskwy, moi drodzy. Tanki nasze bistre jadą na północ. No i moi drodzy, po rozbiciu ruskich, widzicie? No raczej tutaj już nie będzie żadnego problemu z dobiciem Rosjan. Dobra, moi drodzy, jak sami widzicie, Sowietom zostało 5 punktów do kapitulacji. Raczej już nie będę podbijał Niemiec. Wiecie dlaczego? Wydaje mi się, że to by było trochę alorowe. Ja zawsze zdradzam sojuszników. Niech ten materiał będzie wyjątkowy po prostu, nie? Tym razem spróbuję uratować Niemców. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uff, kapitulacja, moi drodzy, jest, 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 jest. Jesteśmy po konferencji pokojowej. Ja sobie tylko wziąłem na Ukrainę marionetkę Białoruś i Ukrainę po prostu. Lecimy 100, wysyłamy po prostu 100 dywizji prosto do Włoch, żeby uratować mojego sojusznika i wysyłamy moje czołgi prosto do aliantów i uratujemy moich sojuszników. Nie wiem, mam nadzieję, że Niemcy sobie dadzą radę to skorować, w sensie, wiecie, żeby kompilans nabić i będzie super. Bo uratowaliśmy nieźle Niemcy, nie? Ale tu jest ogromny attrition wręcz. Ale nasze czołgi sobie powinny bez problemu radzić z tymi dywizjami AI. No to jest niemożliwe, żebyśmy sobie z tym nie radzili, no. Dobra, teraz się wbijamy tutaj, widzę jakąś pustą prowincję, spróbujemy tędy przejechać sobie. Widzę, że mój sojusznik sobie tutaj naprawdę mega nie radzi. Dobra, tu jest attrition, ale sądzę, że sobie poradzimy. Teraz puścimy plan we Włoszech.
Bo po prostu musimy ich zamęczyć, nie? To jest push śmierci. Albo oni padną, albo my. Dobra, Włochy z tego co widzę uratowaliśmy kompletnie. Jako naszych sojuszników. No i weszli Niemcy i mi narobią attrition zaraz. O Jezu. Dobra, mamy to. Nareszcie przebiliśmy D-Day na północy. Kolejny desant aliantów za chwilę zostanie po prostu odepchany. W imię ratunku dla moich sojuszników. Jezus, jeszcze mi tego brakowało, żeby Turcja do aliantów dołączyła. Wyobrażacie sobie? Jak myślicie, kogo dywizje będą musiały pokonać Turcję? O Boże, tragedia. Coraz mniej mają zapasów tutaj alianci, więc wydaje mi się, że jest chyba okej. Nie, nie wierzę, oni wyzwolili Palisz. Boże, kochany. Oh. Nie no, w sensie oś jest nie do uratowania w tej rozgrywce, nie? To jest, wiem, że to jest niemożliwe, co mówię teraz, ale naprawdę oni są nie do wykierowania ci ludzie. Tak jakbyś grał w League Legend i twoich czterech teammateów by doszło do wniosku, że wyłączy komputer. To jest coś takiego, nie? Te moje czołgi robią jesień średniowiecza dosłownie, ale no, one też muszą się rozkręcić. Dobra, moje dywizje wreszcie tutaj... Boże, co tu jest? Dobra, wypchamy stąd tych. Prędzej czy później wypchamy stąd aliantów. No i teraz przyszliśmy ratować Niemcy dosłownie, nie? I widzę, że tutaj są puste prowincje, więc staram się powchodzić. Wydaje mi się, że uda mi się ich jednak odepchać jakoś. Próbujemy zająć największe porty zaopatrzeniowe i nasze czołgi po prostu robią i jadą, robią swoje, nie? Dobra, udało mi się. Boże, jakie to jest okrążenie wojsk alianckich. Jezus, przepiękne to jest. Jeszcze tylko tutaj aliantów dobić. I tutaj większość aliantów została zamknięta. Przecież tu jest tyle dywizji okrążonych, już wyłapanych, że to jest wow. Jeszcze takie overruny. Boże, ponad 20 dywizji angielskiej piechoty, no. Wspaniale wręcz. Dobra, tu przyjechało 5 dywizji pancernych. To po prostu musimy zacząć się bawić. Dobra, postaramy się oddzielić te 5 dywizji, bo tutaj nawet USA przysłało medium tanki, nie? Dobra, pogchamp. Boże, naprawdę nie możecie sobie z nimi poradzić? Dobra, rozstawiłem garnizony na pół Europy. Chyba moje chłopaki sobie teraz dadzą radę, nie? Dobra, uratowaliśmy Niemcy, Boże kochany. Uff. Moi drodzy, zwycięstwo. Polscy elektrycy, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało, to polscy elektrycy, moi drodzy, zwyciężyli. Włochy w ogóle podbiły całą Afrykę. PogChamp dla Włoch totalny. Japonia jakie oro zrobiła, lol. Jestem dumny z Japończyków. No nie ukrywam, udało mi się uratować praktycznie samemu cały ten sojusz, nie? Dzięki za uwagę, już nigdy w życiu nie zagram w tego moda z tym popieprzonym Kolosusem, bo psycha mi siadła.